Za długo ten shift idzie.
Dixerek, ja twój fan, nie bij.
Masz tu kurwa nie iść, baranie.
Kurwa, shiftujcie tam.
Ej, ale jak, on, jak oni ten, jak oni ogarną, że go tutaj zajebaliśmy, to pewnie do mojego pokoju się
Ale to komicznie wygląda.
Kurwa, bije mnie dziwka!
wyjdzie.
Klepie, klepie, wyjazd!
A ty kurwa jebana, dzień dobry!
Elo. Elo, kurwa.
Ja go nie widzę nawet, chłopaki!
Ja pierdolę.
Niech się
Gdzie on jest, kurwa, nie widać go nawet.
dwudziestu na jednego, kozak.
On cofa, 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 cofa.
Nie jest.
Ty kurwa, on tam jest dalej.
Ja pierdolę.
Ty kurwa, ja nawet nie wiem, gdzie on stoi. Kurwa, zgubiłem się, chłopaki.
Czekamy, chłopaki.
Kurwa. Kto się wyjebał?
Już się wyjebał.
Ja pierdolę.
Ale wybawił?
Ale że Kubuś tu jest debil?
Serio się wyjebał.
Nie, kurwa, wyrzucaj Kubusia, Kubuś tu z diaksowym setem zwykłym przyszedł.
Tak. Ja pierdolę, dobra, ja go muruję, pierdolę to.
Debil.
Kubuś, jak się wypierdolisz, to cię banuję na Discordzie, ok?
On już się wywalił.
Dobra, nie ma problemu.
Nie, jeszcze się nie wyjebał.
Wywalił się.
Nie
Dobra, dajcie mu go
Ale serio
wywalaj się.
zajebać, dajcie mu go zajebać szybko.
się, no dajcie, dajcie zajebać tego Kubusia.
Nie ma szans.
Stary.
Nagrane, wiesz, nagrane, że teraz zginął, takie poniżenie
Ale że nie wie kogo bić.
My sami sobie
trochę.
Kurwa, ty stary, gdzie ty jesteś?
utrudniamy.
Zgubiłem cię po raz dziesiąty.
Żebyś się nie zginął.
Nie no, Dixerek tam ma szybkie buty.
A, w sumie.
On jeszcze ani hita nie dał, więc jak mam
<laughs> Kurwa, ile tu chłopa stoi. Co jest?
Ty może ma live'a, to śmiesznie wygląda pewnie.
Polska kawa się wywalił. Polska kawa się wywalił.
Bania wypadła, bania wypadła.
E, bania, bania,
Nie zobaczyłem.
Naprawdę?
Ale że kawa się wyjebał od Dixerka.
Nie wiem, ale że wypierdalaj te osoby, kurwa, z gildii, bo to jest komedia.
<laughs> O nie.
Ty się tepa...
Dwie osoby się wyjebały.
Trolujecie.
On mi jeszcze ani hita nie dał.
Jedną.
O, typ ma dwa...
Kawa ma jego główkę.
Trolujecie.
Ja pierdolę, ale reklama dla gildii.
Bo pierwszy hit mi wleciał.
Ty kurwa.
Kto się wyjebał?
Trolujecie, kurwa.
Ale że Kubusia zaraz zajebie ten Dixerek.
Ja się wyjebałem.
Nie zabije człowieku, on mnie trzy razy hitnął.
On ma nie... Ale że kurwa on ma trzeci limit już i zaraz nas wszystkich zapierdoli, co?
Jo pierdolę.
On jeszcze tak z dwa kile i do domu.
Dobra, dobra, my mamy jeszcze przewagę dwudziestu limitów, spokojnie.
No nie, no kolejny.
Dobra.
Wyjebał się.
Nie no przecież...
<laughs>
Pan Kubuś, pan Kubuś, pan Kubuś.
Kubuś, ja cię panuję. Ja mam to w
Team.
Nie no, nie banuj.
piździe.
Nie banuj.
Kubuś się wyjebał?
Tak.
Dobrze,
Nie, on to wstawi na
Wydupcaj.
Nie
dobrze.
YouTube'a.
banuj.
Teraz?
Łatwo.
Poniżenie teraz.
Nie banuj.
Nie wiem, Buźka nam zajebie za to.
Swoją, to jest...
Wiecie o tym.
<laughs>
Dobra.
No ale na chuj on mnie bije, hejter.
O Boże, kto tam na dole siedzi? dwadzieścia V S jeden trzy zero w
Nic się nie stało, chłopaki.
A my bijemy.
sumie.
O.
My bijemy.
Kurwa, ja go nawet nie widzę. Jakbym wiedział, kogo mam napierdalać, to bym może sobie lepiej radził. Ty kurwa.
Lemek, lemek, lemek. A, dobra, ty orasz.
Nie mam rafili.
My mamy łukity, bo sami sobie utrudniamy, bo wchodzimy w siebie.
A, dać ci złota trochę?
No ale
Ja Ja nie mam
Ej, weź.
trudno nie wchodzić w siebie, jak jesteśmy w jednej kratce
jabłek, nie mam...
Mówiłeś, że kopałeś,
wszyscy.
No niby tak.
kurwa.
Ale tylko dwa.
A, zajebiście.
Bania, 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 bania.
Nie, nie, bania mu padła.
Kolejną założył.
Ale on ma przecież
No nie.
A,
Kurwa, stary, zdedaj, bo już mnie wkurwiasz.
Nie no, on ma jeszcze kurwa z te sety na zmianę.
Weź stary se umrzyj, po chuj ci dalej żyć.
Rel. To on mi nic seta nie zbił, legitnie.
A mi pół.
On to... O mi kurwa chuj, chuj.
A ja mam...
A mi zbił pół seta.
Ja mam jednego refila.
Masz.
O, dobra, teraz.
No ja też mam jednego refa i koksa jeszcze, więc ja tu będę z tyłu
Ej, kurwa.
Ja to samo.
stał.
On ma bardziej quality gameplay niż my wszyscy.
Ej, gdzie on?
No tutaj jest w kratce.
O, zakopali go! <laughs> Jak mnie tam ktoś wypierdoli jeszcze, to trochę iks de w was.
Jak ktoś się wyjebie, to wypierdalam.
A jeszcze koksem.
Pozdrawiam, z fartem.
Ej, K- KV Busa wyjeb już, bo się rozjebał znowu.
Już go wyjebałem, on ma bana już na Discordzie.
O!
<laughs>
<laughs> Pozdro, S.
A ja go sobie właśnie zabiłem. A zabiliście go?
Ile on kurwa jeszcze żyje?
E, ty Janolo wypuścisz, bo ja ref nie mam.
Nie wiem, czy on dalej kurwa żyje.
Ile on tego ma schowka?
Ja pierdolę, chłopie, opanuj się.
Kto tutaj jest w ścianie?
Ej, kto tutaj jest?
Czekaj, czekaj, zakopię cię. W... O, dobra, zajebiście. Yy, ba... Ktoś, ktoś bez bani leci. Kurwa, ktoś bez bani.
Dobra.
No, polizał.
Dobra, łatwo.
Nice.
Brawo.
O, S,
<laughs>
sto
dawajcie,
trzy
sześćdziesiąt.
dawajcie S.
jeden. trzy jeden.
Dawajcie, piszemy S.